I proszę Państwa, do tego dania potrzebuję oczywiście ziemniaków, cebuli, no i kurwa garnka. To można powiedzieć są trzy podstawowe rzeczy, żeby gotować to danie. Ja oczywiście jeszcze kurwa dodam coś od siebie, czyli marchew. Nada słodki smak, kurwa. Tu, tu, uhu, ale pyta, kurwa. I tak, przygotowane elementy przygotowujemy do krojenia. Niestety, kurwa, mam problem, bo mam jedną rękę, jeszcze lewą do chuja, przełożę sobie, przepraszam. Przygotowujemy do krojenia, bierzemy deskę. I tak, ziemniaki, kurwa. Kroisz, kurwa. Ciach, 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 ciach. Na plasterki. Nie za duże, nie za małe. Bo kurwa nie rąbiesz opału na zimę, nie? Ciebach. A oczywiście cebulkę kroimy na talarki. Marchewkę jak chcecie, albo też w paseczki, albo w kosteczkę jak chcecie. No. Przystępujemy do krojenia. Za chwilę dalszy ciąg etapu. No i proszę Państwa, jak widzicie, pokroiłem już wszystko. Cebulkę jeszcze tak zmechaciłem, żeby zrobiła się taka fajna tolarkowata. Oczywiście piekło w oczy, ale jestem psychopatą, więc nie moczę cebuli w zimnej wodzie, ani nic w tych rzeczach. Mam na to wyjebany. Ziemniaczki i marcheweczkę pokroiłem sobie w paseczki. Do tej potrawy potrzebujemy dwóch obowiązkowych przypraw, czyli sól i pieprz, olej i kostkę rosołową i troszeczkę może zioła angielskiego, liść laurowy, a dam troszeczkę pietruszki. Jeszcze chciałbym dodać może papryki, majeranku, zobaczymy. Więc szkoła polega na tym, że mniej więcej taką ilość oleju wlewamy na samo dno garneczka. Ciach, ciach, ciach. Tutaj dajemy, o, proszę Państwa, te ziele angielskie. Hop. Chyba znowu muszę zmienić rękę na prawą, bo mi trochę jestem praworęczny. Ciach, ciach. Ciach. I jakąś kostkę rosołową. Ja zawsze tak troszeczkę rozgniatam ją. O, w ten sposób. I tak, dajemy ziemniaczki w plastereczki i robimy takiego takiego o, ciach, ciach. To mi trochę spadło, przepraszam. Dwoma rękami lepiej idzie, nie?
Kiedyś widzowie mi się pytali, czemu nie zainwestujesz w jakąś kamerę taką, jakąś czołówkę czy coś? Kurwa, jakby mnie było stać, to bym nie robił ziemniaki po biedzie, nie? Do chuja pana, nie? O kurwa, coś spadło, ale oczywiście wszystko jest umyte, odkażone, nie? W 100%, nie? I mamy taką sobie warstewkę ziemniaczków. O, taką ładną tu, tu, tu. Żeby nic nie było na sztorc. Później troszeczkę, o, garść cebuli. I też tak ładnie rozsypujemy sobie po tych ziemniaczkach. O, ciach, ciach. Tak się prezentuje. Marcheweczki. Jak wspominałem, da troszeczkę słodkawszego smaczku. Ale też nie będzie to danie wyglądało jak gówno, tylko będzie trochę kolorowe. Oczywiście to są ziemniaki po biedzie. Jakby były po full wypasie, to by kurwa były to inne składniki. I taką oczywiście porcję solimy, pieprzymy. I możemy, ja też dodam troszkę zielonej pietruszki, skuszę się na paprykę, jak wcześniej wspominałem, może coś tam jeszcze wymyślę. I takiego przekładańca robimy. No i proszę Państwa, tak to się prezentuje. Myślę, że w miarę zacnie. Dodałem też papryki, jak wcześniej wspominałem. I teraz przystąpimy do następnego etapu, czyli bierzemy taką malutką szklaneczkę wody i polewamy ją tu tak ładnie po brzegach. 2-3 szklanki w zupełności Wam starczą. No może puścić się po 3. Jak przesadzicie z wodą, to zrobi Wam się zupa warzywna, a nie ziemniaki po biedzie, czyli duszone. No i to wstawiamy na mały ogień pod przykryweczką i niech się dusi. Let's go! I tak to się, proszę Państwa, prezentuje po gotowaniu. Gotowałem około 40 minut. Myślę, że wygląda zacnie, więc trzeba nakładać. Oczywiście jak zwykle trzymam telefon prawą ręką, lewą jakoś będę nakładał. Oczywiście zapomniałem Wam powiedzieć, że tego wszystkiego, broń Boże, nie mieszamy. I proszę Państwa, mamy takie fajne ziemniaczki. Jak to ładnie pachnie, proszę Państwa. Taka łyczka mi wystarczy, albo dwa. Oczywiście można do tego dać jakiegoś ogóreczka, jakiegoś buraczka, albo coś w tym stylu, jakiegoś mięska. Ale jak to są normalne, no, ziemniaki po biedowsku, to się je, kurwa, same tylko ziemniaki, nie? Albo z keczupem, nie? Tam troszkę wody jest, ale no nic z tym nie zrobimy. Takie dwie garści. Oczywiście to zostawiam sobie na jutro. Jak to wszystko ładnie jeszcze podparuję, to mogę sobie jutro podsmażyć to na patelni. To jeszcze będzie zacniejsze, proszę Państwa. No to nic, no.
Będziemy to wpierdalać. I tak się, proszę Państwa, to prezentuje danie gotowe. Dałem sobie troszkę buraczków, troszkę mięska. Myślę, że to jest bardzo smakowite danie. Choć trochę długo trwało przygotowanie go. Zapraszam na mój następny odcinek. Poproszę o subskrypcję, lajkę w górę i komentarz. Oczywiście o hejt jak najbardziej. I zapraszam do następnego odcinku. Dziękuję. Gotowanie z palmami. A teraz będę wpierdalał, kurwa!